Dzisiaj chcę Wam pokazać nowości w mojej studinie. Złote grzyba. Okay. Tutaj jest gwiazd dalej, tylko że tym razem będzie do tego auta przyczepione, a traktor sobie będzie tylko po terenie. Na zawody to temat. Akurat znalazłam obraz taki do koloru. To jest mój do mikrosłup. Znaczy taki mini czy coś. Po prostu więcej mi się nie chciało robić. On mhm. to się nalewa wody, jakby to Teraz yy, tutaj jest taki płotek. Um, to przeszkody te co były, tak <laughs> sorry mam trochę chrypę. To jest Kamila, John y -y, y -y, Phoenix, a Ja sobie ćwiczą. I to jest mój nowo przemalowany koń, ale jak widać nie jeszcze najem. zaraz Wam go pokażę. I zrobiłam miejsce z modelini. One wyglądają tak um, y Trochę to jest, Trochę się tutaj ręka urwała i nie może nie trzymać, ale to już może Ona zmieści się na każdego konia, ale robiłam tylko na tego I ten koń przemalowany Um, to jest taki um, szary brąz, takie coś. Widzicie no. jak mi wyszedł i jak ten jeździć Wam się podoba, bo to jest mój pierwszy raz, więc proszę o wyrozumiałość. No. Um, mam jeszcze jednego takiego konia. Tego też przemaluję na inaczej. Dobra, nieważne. Yy. I tutaj mamy kac, kackra, który cieszy yy, princes. Ona jest swidaśna. To jest dalej ta palma. Tutaj o głowie. Tutaj Miko, który będzie siedłany przez Patryka. Tutaj dalej jest tajnia, tylko trochę przesunięta i tutaj zrobiłam e, ten schowek na przeszkodę. To jest taki bacik, taki długi i właśnie jeszcze tutaj zrobiłam taki bacik. E, tak Dużo tego wszystkiego i derki tutaj. I tutaj jest schowy taka mi ale jeszcze jakieś drobiazgi, jakieś takie rzeczy, których jeszcze można użyć. Tutaj znalazłam od takiego dużego konia kantar i zrobię z tego dobreczki yy, takie, jak się zakłada. No, zobaczę Tutaj dalej jest siodlarnia, tylko że. Ona była tu, a teraz jest tu. Pudełka się pozmieniała. Tutaj jest wiadro na szczotki. Muszę jeszcze więcej tych szczotek zrobić. Yy, mop. Takie psute siodło. Do yy, tego do woltyżerki było. Tutaj yy, są ląże, wiązy i takie tam Tutaj są tylko głowie Jeszcze ewentualnie Gdzieś tu, a te wszystkie są Na kantary, a tutaj są siodła Tylko tutaj pod tym Jest taki duży kantar, że Ma takie dwa sznurki I są tam jeszcze Te Owiki I tutaj Dalej tutaj. Bianka w kantarku, Figa w kantarku, takim starym, bardzo, bardzo, bo jeszcze nie miałam szlej i zrobiłam ten kantar na takim nieszlejowym koniu. Tutaj jest Figaro w zielonym kantarku. Um, tutaj jest Angus. Omega i i, i um, Mercy w czerwonym konturze znaczy takim bardziej różowatym no i tutaj jest stajnia daleko ja, sobie je White, white je go na razie w Tam, tamtą stajnię dałam nie będzie żadnych niby nowości tu i jest nowa tajemna właśnie yy, ta władzia, ją ja nazwam. ją w swojej derce i ona prowadzi go do takiego jakby poczekalnego czy domku, czy coś takiego, nie? Takie jakby bardzo mini Box. Dobra, to są klucze. One mają dziś jest tylko... O. tutaj wyszłam. Jakby drągi przyczepiłam. E, tutaj się wchodzi i właśnie zrobiłam e, te żłoby. Peggy i Aisha. Tutaj White w derce stoi. Tak i w każdym jest taki właśnie żółt. I nowa stajnia, e, którą zrobiłam, jak jeszcze nawet nie miałam szlaju. No, wtedy kupiłam sobie Aisha i Peggy, to moje dwa pierwsze. Tutaj stoi princes, tutaj jak widać Lady i ta Boża Kora, a tutaj jak, na jakimś wolnego koniec. Tam są takie wyszeczki na kantery, a tutaj się ściągła konia. Yy, no, a to jest nasza dobra. to była taka nowość, kilka tutaj takich zeszło. Okay. No, widzicie jak mi to wyszło. Mam to konie i ten ludzik. No, no to, to będzie na tyle. Chyba.